Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem witam się ze Szwajcarii, z Montreux. Jesteśmy nad Jeziorem Genewskim. Pięknie, cudownie, kochani. Riviera <laughs> szwajcarska totalnie nie przypasowała mi, pomimo przeuroczego klimatu Montreux, fantastycznych winnic Lawa, o ile dobrze wymawiam, cudownego zamku, który jest tam, Muzeum Charlie'ego Chaplina, do którego nie dotarłam, Muzeum Queen, do którego nie dotarłam. Powiem Wam szczerze, że jak chcecie, to jedźcie do Ciechocinka. Wiem, może to zabrzmi kontrowersyjnie, ale mi się tutaj za bardzo nie podoba. Czy też inaczej. Jakbym miała wziąć te wszystkie pieniądze i te wszystkie jachty i te wszystkie wille, to proponuję, żebyście jechali nad jezioro Como. Myślę, że jest tam o wiele piękniej, o wiele bardziej klimatycznie. Varenna i Menaggio są absolutnie takimi miasteczkami, miejscowościami, które po prostu chciałabym Wam kiedyś pokazać. Tyle powiem. Z Montreux nic nie nagramy. To co? Łapiemy pociąg. Najpierw szybkie, dosłownie 3-minutowe połączenie do centrum Montreux. Nauczona doświadczenie z mojej poprzedniej wizyty w Szwajcarii, tym razem jestem szczęśliwą posiadaczką Swiss Travel Pass, co umożliwia mi <laughs> podróżować po tej Szwajcarii naprawdę, naprawdę w rozsądnych pieniądzach. Teraz łapiemy pociąg do Interlaken, później z Interlaken do Wengen i z tym połączeniem z Interlaken jest tak, że mogłam jechać totalnie w ramach tego Swiss Travel Passu już cenę, ale z dwoma bodajże przesiadkami. Więc postanowiłam, także żebyście widzieli, czy warto, <laughs> że szarpnę się na jeszcze miejscówkę w tak zwanym Golden Pass Express. Jest to bezpośrednie połączenie właśnie między Montreux a Interlaken. Słuchajcie, były bilety tylko w klasie premium, ale tak jak mówię, sama miejscóweczka to nie są duże pieniądze. Swiss Travel Pass, jeżeli zamierzacie dużo podróżować po Szwajcarii i też chcecie mieć po prostu taką elastyczność, wsiadam, wysiadam, dojadę, zmieniam zdanie. Jest naprawdę super, gorąco Wam je polecam. A tak jak mówię, ten Golden Pass Express to jest taka wisienka na torcie. Zobaczymy, jak wygląda w nim wagon panoramiczny. Jak również, no cóż, z tym moim bagażem, czy wy widzieliście ten plecak, pojadę sobie przynajmniej trochę dłużej bezpośrednio. Tyle jeżdżę po świecie, a i tak czuję się spakowana jak totalny osioł. Ten bagaż musi być lżejszy kolejnym razem o jakieś 2 kilogramy.
Jak ciągle można popełniać ten sam błąd? A tam dwa ekstra t-shirty nic nie ważą. A wezmę jeszcze jeden długi rękaw, bo się przyda. Nigdy się nie przydaje. Nigdy. Tym bardziej, że prawie cały czas widzicie mnie w tym samym outficie i t-shircie. To nie jest tak, że mam jeden <laughs> no i noszę notorycznie bez prania. Ale powiem Wam, że jeżeli chodzi o takie podróże długie i ilość decyzji, którą trzeba podejmować codziennie rano i w ciągu dnia, to posiadanie po prostu takiego jednego ulubionego stroju, <laughs> czy też nie wiem, tych samych t-shirtów ilości 4, 4, 5 sztuk, jak tam kto woli, powoduje o wiele mniejszą tak zwaną decision making fatigue w takich podróżach. Po prostu jest tyle rzeczy do ogarnięcia, że strój nie powinien być jedną z nich. Gdy tak intensywnie podróżujecie i jeszcze do tego wszystkiego próbujecie coś nagrać. Przyjechał inny pociąg. My jeszcze czekamy na nasz. 12:33. Ruszamy Golden Pass Express. I czekając na ten pociąg, kilka słów może o tym Swiss Travel Pass bilecie, którego po pierwsze nie należy tak jak ja mylić ze Swiss Passem. Swiss Pass to jest taki <laughs> dokument i generalnie takie rozwiązanie dla obywateli Szwajcarii. Swiss Travel Pass jest dla turystów. I jest to bilet, który możecie kupić bodajże na 3 dni, 5 dni, 7 dni było i 15 dni, w zależności od tego, jak dużo i jak długo przede wszystkim będziecie po Szwajcarii podróżować. Występuje w dwóch opcjach, na przykład 7 dni tak pod rząd w określonych datach, albo 7 dni podróży rozłożone w jakimś tam czasie, tak zwany bilet flex. Polecam. Bez tego Swiss Travel Passa, jak to było poprzednim razem, ta podróż z Zurichu właśnie do Lauterbrunnen, obrócenie w jeden dzień kosztowało mnie chyba 180 franków. Tu Wam przeliczę na złotówki. Chore pieniądze. Jak to określiła wtedy Renia, nawet jej szwajcarskie serduszko krwawiło, jak usłyszała, ile ja zapłaciłam za ten bilet. Na razie to wszystko trochę mylące i skomplikowane. Prestige to klasa druga i to mój wagon, do którego próbujemy się załadować. To był najbardziej zwariowany boarding. My już w drodze, ale to nie znaczy, że jesteśmy na swoim miejscu. <laughs> No, miejsce jest bardzo fajne i bardzo wygodne, ale ja mam obok bardzo prestiżowego pasażera. Nasz prestiżowy pasażer chwilowo poszedł gdzie indziej. Skoro siedzę w tej klasie Prestige, do której dostanie się zajęło nam chwilkę, <laughs> a pasażer jest jaki jest obok, pokażę Wam te siedzenia, jak ten wagon jest zorganizowany. Ja myślę, że już na pierwszy rzut oka widać, jest to wagon panoramiczny. I poza tym, że ten przejazd właśnie z Montreux do Interlaken odbywa się bez przesiadek, to jest bonus numer 2. Wagon panoramiczny, z którego <laughs> możecie podziwiać między innymi to. Tak się składa, że ja już wczoraj kawałek tej trasy zrobiłam zupełnie innym pociągiem. Pociągiem Belle Époque, <laughs> zabytkowym. Wkleję Wam dosłownie tutaj takie szybkie materiały z komórki. Wczoraj nie nagrywałam. Teoretycznie przez kabinę maszynisty mam też widok z przodu, ale przed nami jest podpięta jakaś inna lokomotywa. Nie mam zielonego pojęcia, czy tak już będzie na stałe, czy wynika to z tego, że w tej chwili pokonujemy spore wysokości. Wracając do tego siedzenia Prestige, wygląda na to, że mogę sobie regulować pochylenie oparcia, jak również wysunąć jakiś podnóżek. Nawet regulacja temperatury podobno jest. No nieźle. Przede mną zdecydowanie też dużo miejsca na nogi i na bagaże. Mogłam położyć je też z tyłu za siedzeniem, ale ktoś mi już zajął miejsce. U nas w krajobrazie lekka zmiana klimatu, przeszła się też obsługa pociągu i słuchajcie, mamy pamiątkę z tej wyprawy. Taki mały akcent, seria pocztówek. Spróbuję Wam tu jedną ręką pokazać. Proszę bardzo, proszę bardzo. To jest w cenie premium. Dostałam też menu. A ceny szwajcarskie naprawdę <laughs> to jest obecnie to, co tygryski uwielbiają najbardziej. Jeżeli chodzi na przykład o piwo, to kosztowałoby to nas w okolicach 30 zł. Gdyby dorzucić do tego orzeszki, to mówimy o kolejnych 16-20 zł.
Co tutaj dużo mówić, taką Szwajcarię lubię i taką Szwajcarię z przyjemnością Wam pokażę. Pełną uroczych miasteczek i przepięknej, absolutnie zachwycającej przyrody. Tak możemy się bawić. Co do Golden Pass Express i klasy premium, co tu dużo mówić, fajne siedzenia. I to by było na tyle. Plus do tego wszystkiego podtykają Wam pod nos menu z takim założeniem, że pewnie coś zamówicie. Czy to ma sens na trasie, która trwa chyba 2,5 godziny? Sprawdzę później na bilecie. No nie wiem. Na pewno polecam Golden Pass Express, niekoniecznie w tej klasie, w momencie, kiedy nie chcecie się przesiadać. Z drugiej strony przesiadki w pociągach szwajcarskich. O mój Boże, to wszystko działa jak w zegarku. A z takich zabawnych rzeczy, które zauważyłam dopiero teraz, bo zapowiadają kolejną stację, jest to Gstaad. Zanim pojawi się komunikat, słyszycie krowi dzwonek. Taka ciekawostka, stoi tam na peronie pociąg, który jest obrandowany japońskimi liniami kolejowymi Japan Koyosan. I na wagonie wielkimi wołami jest napisane, że jest to siostrzana linia kolejowa do tej szwajcarskiej, z tego co rozumiem. Byłam w Japonii i jestem równie mocno, a nawet jeszcze mocniej zachwycona tamtejszymi kolejami niż tymi szwajcarskimi. Kurczę, jaka szkoda, że ja wtedy w Japonii nie miałam kamery. Ale wrócimy.
No i potem jak przejechaliśmy największe przełęcze i przewyższenia, rzeczywiście nastąpiła zmiana lokomotywy. Nabraliśmy też odrobinę więcej prędkości, bo dotychczas podróż wydawała się przebiegać w dosyć ślimaczym tempie.
We are arriving at Interlaken Ost, Terminus Station. There is a connection to Lucerne and
No i moi drodzy, dojeżdżamy do Interlaken Ost. Czeka nas jeszcze w sumie dwie podróże pociągiem nas czekają. Ale czy wy widzieliście kolor tej wody? Ja ostatnio jak byłam tutaj w Interlaken, to zamiast pędzić prosto do Lauterbrunnen, zrobiłam sobie małą przerwę i pobyczyłam się nad tym jeziorkiem. Sprawdźmy najpierw połączenia, ale znając życie, wszystko jest wyliczone do minuty i pewnie mamy jakiś pociąg do Lauterbrunnen za maksymalnie 10 minut. Niewiele się pomyliłam. Mamy pociąg za 14 minut. I ciężki dylemat, naprawdę ciężki dylemat, czy za te 14 minut łapać ten pociąg, czy też może jednak skoczyć nad jeziorko. Jedna fantastyczna rzecz, którą musicie wiedzieć o szwajcarskich dworcach, to to, że na każdym z nich złapiecie Wi-Fi. A to w połączeniu z naprawdę fantastyczną apką SBB pozwala Wam się bardzo szybko, nie tylko po tablicach, ale też w internecie zorientować, kiedy macie następne połączenia. No i cóż ta apka nam mówi, że praktycznie co pół godziny mamy połączenie do Lauterbrunnen, ale przypomniałam sobie. My tu jeszcze będziemy w Interlaken i wtedy będę miała trochę więcej czasu. Oczywiście za parę dni Z moim Swiss Passem poniesie nas dalej. <laughs> I to będzie chyba lepsza okazja na to, żeby zatrzymać się na chwilkę w Interlaken, bo uwierzcie mi, dzisiaj to jest chyba ze 30 stopni, jak nie więcej. Zupełnie inny pociąg, zupełnie inna klasa i jak sami widzicie, niezłe oblężenie. Kurczę, przez moment to ja powątpiewałam, czy nawet będę miała miejsce siedzące, ale jest nie najgorzej. Chyba że pomyliłam klasy. Tym razem jedziemy w drugiej. O, zapełnia się, zapełnia zdecydowanie. To jest mega popularny kierunek. Czy tam w oddali pada? Bo to by było trochę niefajne. Proszę bardzo, kolejny zabytkowy. Myślę, że tak. <laughs> Na pewno nietypowy pociąg szwajcarski. Sądząc po torach tej kolejki, jest to kolejka zębata. Wjeżdża gdzieś na jakiś fajny szczyt. No i to jest właśnie szwajcarskie Mistrzostwo Świata. Wysiadłam z tego pociągu, a moja ostatnia przesiadka już na mnie czeka. No nie dają mi szans z wami pogadać na spokojnie, ale zostawmy te bagaże w hotelu, a później będziemy się zastanawiać, jak wam pokazać to miejsce, do którego przyjechaliśmy. Oczywiście, że ono zasługuje, oj, czekajcie, zasługuje na totalnie osobny odcinek i tak się też wydarzy. A tymczasem mała zapowiedź tego, co czeka na Was w kolejnym odcinku. Nieźle, co? <laughs> Dolina stała się słynna, między innymi też dzięki Instagramowi, ale nie bez przyczyny. Naprawdę jest cudownym miejscem. A my nocujemy też niczego sobie w miejscu.
Next stop, Wegen.
Jeszcze raz skorzystajmy z uprzejmości Wi-Fi SBB i ustalmy, ile ja mam do hotelu. Wygląda na to, że 10 minut spacerkiem. A mówię o tym Wi-Fi na dworcach kolejowych w Szwajcarii nie bez przyczyny, bo o ile do Szwajcarii wjedziecie spokojnie na dowód osobisty, O tyle tutaj nie działa roaming Unii Europejskiej, a pakiet internetowy do tanich nie należy, więc warto go mieć na wszelki wypadek, ale jakby coś, korzystajcie z dobrodziejstw tutejszego Wi-Fi na dworcach. To mi wygląda na jakąś główną ulicę, a my chyba musimy się udać tutaj. Dobra, zobaczymy. Mamy godzinę 17. Ja wyjechałam z osławionego Montreux o godzinie 12:33. Czyli co? Jesteśmy w drodze 4,5 godziny. Czy to mało, czy to dużo? Jak zwykle pozwolę Wam zadecydować. Ale poza 15-minutowym oczekiwaniem w Interlaken na pociąg do Lauterbrunnen, no to słuchajcie, szło mega sprawnie. Czego nie mogę powiedzieć o szukaniu drogi do hotelu. No chyba ta ścieżynka wśród tych krzaczorów to jest właściwa droga. To nasz widoczek. Tylko nie pod górkę, tylko nie pod górkę. Oczywiście, że pod górkę. No i poszło szybko i widokowo, ja już w pokoju. To co, może szybki room tour i dokończę <laughs> ten temat podróży i Swiss Passa. To widok z okna. Okno musiałam otworzyć bardzo szeroko, bo niestety ten hotel, czy też guest house używa jakiegoś bardzo silnego środka <laughs> o odświeżającym zapachu. Mam nadzieję, że dam radę spać przy nim. Proszę bardzo, tutaj mamy takie zakopiańskie prawie że wzory. Łóżko, fotel, bagaż nawet możecie wrzucić, wielkowymiarowe lustro, <laughs> drobne biureczko, a na nim czeka na nas jakieś ciacho. Miło z ich strony, miło. Do tego wszystkiego olbrzymia szafa. O, z sejfem nawet. A tutaj łazienka. Czysto, schludnie. Może nie najnowsza, ale jest. Z kosmetyków mydło. Są ręczniki. Wygląda na to, że szampon i żel pod prysznic mój. A propos szamponu, to ja chyba muszę szybko wybebeszyć swoją torbę, a szczególnie kosmetyczkę, bo coś mi się odrobinkę rozlało i ta butelka mi dzisiaj wylała w hostelu.
Więc musiałam pani wytłumaczyć, że ta mokra plama, którą zobaczą na <laughs> co to było na kołdrze, <laughs> to jest woda. <laughs> Tylko i wyłącznie. Ostatnia myśl odnośnie Swiss Travel Passu i generalnie podróżowania po Szwajcarii pociągiem. Polecam. Naprawdę jeden z lepszych środków transportu, który w spokoju pozwala podziwiać Wam widoki. Naprawdę, uwierzcie mi, tutaj kolej jest zorganizowana do perfekcji. Chyba jedynie Japonia ich w tym temacie prześciga. Golden Pass Express to premium. Naprawdę, nie ma co się wściekać. Więcej protipów będzie przy okazji Glacier Expressu, którym się przejedziemy. Ale mam dla Was alternatywę. Przed nami, ja nie wiem ile odcinków, po prostu ten region to jest sztosik. Jeżeli któraś z tych rad dotyczących podróży koleją okazała się dla Was przydatna, pomocna albo macie pytania, to pytania zostawcie w komentarzu. Jeżeli Wam się podobało, to poproszę o łapkę w górę. I co? Jutro czekają nas kolejne przygody. Do zobaczenia. Pa! Ja lecę pod prysznic. Cholera! Nie tak łatwo dostać się do tego ciastka. Mam to.